Kamlotki! Wielkanoc dla dzieci.
Wielkanoc dla dzieci. Cześć!
Cześć!
To my!
Kazio?
I Ala.
Dzisiaj opowiemy Wam o Wielkanocy. Pokażemy Wam, jak spędzamy to radosne święto. Poznamy piękne wielkanocne tradycje i wspólnie przygotujemy się do świąt.
Już czuję te wielkanocne zapachy dobiegające z kuchni. To chyba mama szykuje jakieś pyszności.
Cześć, dzieciaczki! Upiekłam mazurka i wielkanocną babkę. Zobaczcie, jak pięknie mi wyrosła. Może pomożecie mi z dekoracją?
Tak, gałązka bukszpanu
Tak! Bazie kotki.
i żółciutki kurczaczek.
A do dekoracji mazurka możemy użyć czekolady, orzechów laskowych i prażonych migdałów.
Wyglądają przepięknie. Aż szkoda będzie je potem zjeść.
Wspaniale! Bardzo wam dziękuję. Możecie je włożyć do koszyczka. Mam jeszcze sporo rzeczy do przygotowania.
Mamo, a czy możemy zjeść trochę babki?
Niestety nie, Kaziu. Spróbujemy jej dopiero jutro po wielkanocnym śniadaniu.
Łe, dlaczego? Ja bym wolał teraz.
Och, Kaziu, wygląda na to, że musimy ci przypomnieć, na czym polegają święta wielkanocne. Wielkanoc to najważniejsze święto chrześcijańskie i obchodzi się je na pamiątkę zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Do świąt przygotowujemy się podczas Wielkiego Postu. Wielki Post trwa 40 dni i rozpoczyna go Środa Popielcowa.
Tydzień poprzedzający Wielkanoc nazywamy Wielkim Tygodniem. To uroczysty czas, podczas którego wspominamy ostatnie dni Chrystusa. Rozpoczyna go Niedziela Palmowa.
O, to wtedy przygotowujemy te śliczne, kolorowe palemki.
Zgadza się. Palmy święcimy na pamiątkę przybycia Jezusa do Jerozolimy. Gdy przywędrował na swoim osiołku, mieszkańcy miasta przywitali go, rzucając mu pod nogi gałęzie palmy. Dzisiejsze palmy wielkanocne mają symbolizować te gałązki. Robimy je z trzciny, z suszonych kwiatów, z bukszpanu i wierzby. Możemy też dodać elementy z bibuły i kolorowych traw.
W Wielkim Tygodniu jest taki czas, który nazywamy Triduum Paschalnym. To trzy najważniejsze dni przed Wielkanocą. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. To moment skupienia i zadumy. Wspominamy historię Jezusa, Jego odejście i zmartwychwstanie. Triduum Paschalne kończy się w poranek wielkanocny. Tego dnia bicie dzwonów obwieszcza światu zmartwychwstanie Chrystusa, a my zasiadamy do uroczystego śniadania wielkanocnego.
Mamo, ale wciąż nie rozumiem, dlaczego nie mogę zjeść tej babki.
W ostatnie dni przed Wielkanocą pościmy, czyli staramy się nie objadać i unikamy pokarmów mięsnych. Niedziela Wielkanocna, czyli Wielkanoc, to wielkie wydarzenie. Powinniśmy je wyjątkowo uczcić. Do świąt przygotowujemy się nie tylko duchowo. Ostatnie dni przed świętami to czas wielkich porządków. Musimy wysprzątać dom i przyozdobić go wiosennymi kwiatami. Przygotowujemy też potrawy wielkanocne, które będziemy spożywać podczas wielkanocnego śniadania. Te wszystkie pyszności, które teraz szykujemy, muszą jeszcze trochę poczekać.
Mamo, musimy jeszcze przyszykować koszyczek i poświęcić pokarmy.
Racja, zostało nam niewiele czasu. Poproście babcię o pomoc, a ja w tym czasie zabiorę się za porządki.
Święconka. Wielka Sobota to dzień, w którym szykujemy koszyczki i udajemy się z nimi do kościoła na święcenie pokarmów. Poświęcone pokarmy mają nam zapewnić zdrowie i dostatek na cały rok. Koszyczek ozdabiamy haftowanymi serwetkami i gałązkami bukszpanu. Wiecznie zielony bukszpan jest symbolem trwałości i nieśmiertelności. W koszyczku musi się znaleźć baranek, symbol zmartwychwstania i zwycięstwa dobra nad złem. Jajko, symbol nowego życia. Chleb, symbol Chrystusa. Sól, symbol prawdy i oczyszczenia. Chrzan, symbol siły i zdrowia. Wędlina lub kiełbasa, symbole dobrobytu.
Oraz ciasto, symbol doskonałości.
Kaziu, czy już zapamiętałeś, co powinno się znaleźć w koszyczku wielkanocnym?
Oczywiście, babciu. Baranek, jajko, chleb, Sól, chrzan, ciasto, wędlina i kiełbasa.
Bardzo ładnie. Niektórzy wkładają owoce, sery, a nawet słodycze, na przykład zajączka z czekolady.
Piękny koszyczek! Nie mamy jeszcze jajek, więc włożyłem wydmuszkę z zeszłego roku.
Zabierzmy się więc za malowanie. Pisanki. Pisanka to kolorowe jajko, które możemy ozdobić różnymi technikami. Tradycyjne pisanki zdobimy wzorami z roztopionego wosku, a następnie wkładamy jajka do barwnika. Dawniej używano barwników naturalnych, na przykład wywaru z łupin cebuli, które barwiły jajka na brązowo. Dzisiaj możemy kupić w sklepach barwniki spożywcze. Możemy wyróżnić wiele rodzajów pisanek. W naszych domach najpopularniejsze są kraszanki, zwane też malowankami. To jajka, które barwi się na jednolity kolor. Drapanki, zwane też skrobankami, to barwione jajka, na których wydrapujemy wzorki. Oklejanki to jajka zdobione przez oklejanie ich powłoki różnymi materiałami. Zdobimy je włóczką, słomą, papierem czy sitowiem. Nalepianki to jajka zdobione kolorowymi wycinankami z papieru. Wydmuszki to jajka, które są puste w środku. Robi się w nich dwie małe dziurki i wydmuchuje zawartość. Takie skorupki możemy przyozdobić i będą nam służyły jako długotrwała dekoracja. Niektórzy wycinają w nich piękne wzorki. Nazywa się je wtedy ażurkami.
Ala, to wszystko brzmi tak skomplikowanie. To chyba za trudne.
Kaziu, nie martw się. Zrobimy piękne pisanki. W dzisiejszych domach dzieci mogą malować jajka farbkami lub pisakami. Możemy też zanurzyć nasze jajka w kolorowych barwnikach i ozdobić je naklejkami. Kupiłam również specjalne koszulki. Nakładamy je na jajka, a potem ostrożnie wkładamy do szklanki z wrzącą wodą. Koszulka się skurczy i ładnie przyklei do jajka.
Patrz, babciu, patrz, namalowałem baranka.
Brawo, Kaziu!
Śniadanie wielkanocne. Wielkanoc to czas, który spędzamy z rodziną. W wielkanocny poranek słyszymy dobiegające z kościoła bicie dzwonów. To znak, że nastąpiła rezurekcja, czyli zmartwychwstanie Chrystusa. Zasiadamy do stołu i rozpoczynamy wielkanocne śniadanie. Posiłek rozpoczynamy od dzielenia się święconką.
Jest wtedy tyle różnych pyszności.
Czy potrafisz wymienić, co powinno się znaleźć na wielkanocnym stole?
Na stole koniecznie muszą znaleźć się jajka. Mogą być pod różną postacią, na przykład gotowane na twardo lub nadziewane. Obok jajek podamy zupę. Może być żurek, barszcz biały lub zupa chrzanowa. Podamy również wędliny, pieczone mięsa i kiełbasy. Biała kiełbasa to bardzo ważny element wielkanocnego śniadania. U nas w domu podajemy też baranka z masła. Jest tak śliczny, że szkoda go jeść. I oczywiście są też ciasta. Najczęściej babka wielkanocna, mazurek i sernik. Jedzenie gotowe, ale nie zapomnijmy o ozdobach. Na przyjazd gości dom musimy udekorować kwiatami, na przykład żonkilami, hiacyntami albo gałązkami bazi i forsycji. Na stole możemy postawić rzeżuchę. Powinniśmy ją wysiać do pojemnika z watą na kilka dni przed świętami. Ja wysiałem swoją 6 dni temu. Nasz stół jest pięknie przygotowany.
Zajączek wielkanocny. Czekoladowe zajączki, którymi cieszymy się w Wielkanoc, są zwyczajem pochodzącym z Niemiec. Po wielkanocnym śniadaniu w niektórych domach dzieci bawią się w szukanie zajączka. Podobno zając wielkanocny przychodzi do naszego ogrodu lub domu i chowa w nim koszyczki z łakociami. Uwielbiam tę zabawę. Jedząc śniadanie wielkanocne, zerkam przez okno i wypatruję prezentów od zajączka. Po posiłku razem z bratem biegniemy do ogrodu i szukamy słodyczy. Czy potraficie odnaleźć wszystkie upominki od zająca? Brawo!
Lany Poniedziałek. Czy jesteście gotowi? Zbliża się Śmigus Dyngus. Lany Poniedziałek, czyli Śmigus Dyngus, to tradycja ludowa, która polega na polewaniu się wodą. Dawniej każda panna we wsi musiała zostać oblana. Wierzono, że dzięki temu szybciej wyjdzie za mąż. Zwyczaj ten był hucznie obchodzony. Wszyscy biegali z wiadrami i wesoło się bawili. Dzisiaj każdy może brać udział w tej zabawie i nie tylko panny są oblewane. Oprócz wiader czy butelek w sklepach możemy kupić wygodne pistolety na wodę czy gumowe sikawki. Ten dzień nie ujdzie wam na sucho. Jednak pamiętajcie o zdrowym rozsądku. Najlepiej bawcie się na zewnątrz z dziećmi, które zgadzają się na tego typu zabawę. Zabawa w domu nie jest dobrym pomysłem. Nie chcielibyśmy chyba, aby nasz komputer czy telewizor ucierpiał.
Życzymy wam pięknych świąt wielkanocnych!
Spędźcie ten czas wspólnie z rodziną i cieszcie się cudownymi chwilami. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!